Witajcie, tym razem mamy na warsztacie Rovera 75. Częściowo już jest rozebrany. Będziemy z niego wymontowywać silnik, dlatego że wymaga uszczelnienia, wymaga wymiany paska rozrządu. Wymaga jeszcze podmiany skrzyni biegów, ponieważ ta, która jest obecnie, przeciąga między czwartym a piątym biegiem. Zrobiliśmy wcześniej wymianę oleju, ale niewiele to pomogło. Właściwie to nic nie pomogło, bo problem pozostał tak, jak był wcześniej. I jest okazja po prostu zrobić grubszy serwis w tym samochodzie. Tylko już używanej skrzyni biegów. Czy niektórym to może nie podobać się, bo nie jest naprawiana, ale wymieniamy, ponieważ druga używana skrzynia biegów kosztuje jakieś 600 zł. Wartość samochodu rynkowa też jest niewielka, więc nie będzie nikt wrzucał wartości rzędu 5 czy 6 tysięcy za remont skrzyni biegów, kiedy można sprawny samochód kupić w tych samych pieniądzach. Całkiem przyjemna angielska limuzyna na płycie podłogowej z BMW. Akurat to chyba jest najciekawsza rzecz w tym samochodzie, ta płyta podłogowa. Auto się fajnie prowadzi, bardzo komfortowe. No jeszcze z angielskimi problemami, czyli jakieś byle jakie plasticzki, czasami niedziałająca elektryka. Ale klimat angielskich samochodów zachowany całkowicie od początku do końca. Po podłączeniu komputera zrobiliśmy diagnostykę skrzyni biegów przy użyciu TOAF-a. Skrzynia nie wykazuje żadnych błędów, więc uszkodzenie jest czysto mechaniczne, stąd też był pomysł na wymianę skrzyni biegów, a nie, a tak jak mówiłem wcześniej, nie mam na wymianę skrzyni biegów, a nie na jej remont. Remont dlatego, że to jest w przypadku wartości tego samochodu po prostu nieopłacalne. Chyba że ktoś bardzo wyjątkowo kocha swoje auto, ale w obecnych czasach to samochód w domu jest góra 2-3 lata, rzadko kiedy dłużej, więc ten koszt raczej nie wchodził w grę.
Rover 2.5 V6, wymiana rozrządu i dodatkowe uszczelnienie silnika. Tutaj, żeby naprawić rozrząd, żeby wymienić rozrząd, trzeba go niestety wyciągnąć z samochodu. Nie ma innej opcji. Co ciekawe, rozrząd jest po obu stronach. Z tyłu też mamy rozrząd. Tutaj z tyłu paski są już wymienione i wymienione są uszczelniacze na wałkach. Pozostaje nam jeszcze podłączyć skrzynię biegów i wymienić uszczelniacz na wale z tyłu, bo tam też przecieka. A także z przodu, co widać, bo jest bardzo ulany. Tutaj u góry już są wymieniane uszczelniacze. Na jednym, na drugim. Obudowy są już umyte, były strasznie brudne. Jeszcze będzie wymiana tych dwóch kół pasowych, napinacza, tłumika i pompy wody. Tutaj mamy schowane cewki. Ktoś tu zaglądał pod maskę Rovera 75 silnikiem V6, to wie, że dostęp do tych cewek jest po prostu tragiczny. Jest okazja teraz, kiedy silnik jest na wierzchu, żeby sprawdzić i wymienić świece zapłonowe. Jak się zastosuje świece irydowe albo platynowe, to jest spokój na jakieś 80 tysięcy kilometrów. Czyli tak na dobrą sprawę do kolejnej wymiany paska rozrządu. Do wymiany pójdą też rolki od napędu paska wielorowkowego. A są już zużyte mocno. Szumią. Jest okazja to wszystko razem wymienić. Mamy Simmering. Nie wiem, czy będzie widać. Z rovera. Jest przyczyna wycieku oleju. Bardzo, o, teraz widać. Tak był zamontowany. Warga wywinięta na zewnątrz. Sprężyna na wierzchu. No i drobny wyciek. Drobny wyciek oleju. Zdarza się. No, nowy Simmering już jest nabity. Silnik już umyty. Jest też nowy tłumik drgań. Nowa rolka. Druga rolka. Zostaje jeszcze wymienić pompę. I będzie super.
Ok, pasek rozrządu mamy wymieniony. Mamy wymienioną pompę wody, uszczelniacze z przodu, z tyłu. Zostaje jedynie rozdzielić jeszcze skrzynię biegów od silnika i wymienić uszczelniacz na skrzyni biegów. I byłby już silnik cały uszczelniony. Sama wymiana rozrządu w tym samochodzie nie jest wyjątkowo skomplikowana. Oczywiście pomijając to, że trzeba wyciągnąć silnik z samochodu. I to jest chyba najbardziej skomplikowana operacja. Natomiast jeżeli mamy blokady, o, to sama praca już nie jest taka straszna. Właściwie jest tylko jeden napinacz. Trzeba pamiętać o odpowiednim ustawieniu tych górnych kół. One mają pewien luz. Przy zakładaniu paska trzeba po prostu uwzględnić ten luz. I to wszystko w odpowiedniej kolejności złożyć. Nic nadzwyczajnego. Jeżeli mamy blokady, to jest to wszystko łatwo wykonalne. Gorzej, kiedy tych blokad nie posiadamy, wtedy, tak jak tu było ktoś poprzednio zmieniał, postawione wszystko na markery, na znaki. No niestety, ale jak żeśmy przymierzali blokady, to się okazało, że to wszystko rozjeżdża się między sobą, więc to pewnie jest problem, jeżeli naciągamy, zluzujemy napinacz i pasek próbujemy naciągnąć już napinaczem, to wtedy rozrząd straci swoje parametry i poprzesuwa się. Wszystkie wałki się poprzesuwają. O, teraz widać. Pokażę wam, jak wygląda. Pokażę wam, jak wygląda pasek niezmieniany przez długi okres czasu. Gdzieś tutaj na nim takie pęknięcia, czy nawet pod palcem już jest ostre. To coś. Taki pasek może w każdej chwili się zerwać, nawet przy rozruchu, szczególnie jak jest zimno. Gdy są duże opory na silniku, to wtedy dochodzi do zerwania. <clears throat> No, są fachowcy, którzy by stwierdzili, że to jeszcze by jeździło na tym auto, na pewno. Jakiś czas by jeździło. To jest taka uwaga, że nie zawsze należy wierzyć, bo w tym samochodzie właściciel twierdził, że pasek był wymieniany, nawet na to była faktura. Widać już, że popękany jest od zewnątrz i że przebijają się klocki na zewnętrzną stronę. Czuć normalnie pod palcem, jak to haczy.
Także ta zewnętrzna struktura wzmacniająca już była mocno nadwyrężona. Został tylko kord w środku, który jest wykonany z włókna szklanego. Wiemy, że włókno szklane raczej do trwałych na rozciąganie nie należy. On owszem stabilizuje pasek i stanowi jego wewnętrzne wzmocnienie, ale w tym przypadku już była ostatnią barierą, która chroniła przed zerwaniem. Także to był ostatni dzwonek na wymianę paska. Tak wygląda pasek wielorowkowy, który też był wymieniany. Jest podobny stan agonii jak tego od rozrządu. Tu się pojawia jeszcze jeden problem. Przy Zimmernie, który Wam pokazywałem wcześniej. O, to doskonale nawilżał ten pasek. Podejrzewam, że on by żył dużo dłużej, gdyby nie to, że cały czas, zresztą widać po moich palcach, że cały czas był w kąpieli olejowej. Choć nie powinien. Zrobimy sobie mały unboxing. Czy będzie dobrze widać? To jest to... O kurde, wyleciało. Nie, jest, dobra. To jest Simmering razem z zabudową na tylną część wału korbowego. Ten plastik służy po to, żeby nie wygiąć. O, czy dobrze widać? Ten plastik służy po to, żeby nie wygiąć tej wargi podczas zakładania albo jej nie uszkodzić. To zakładamy na wał, a potem Simmering prześlizgujemy przez to i wskakuje na miejsce bez uszkodzenia. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jedną z rolek paska wielorowkowego. Tu mamy jeszcze jeden Simmering. On przyszedł trochę za późno. Kupiliśmy drugi. To miał być z przodu na wale, ale już jest zamontowany. Dobra, na razie mamy jeszcze jedną rolkę od paska wielorowkowego. No i oczywiście mamy pasek wielorowkowy. Teraz go będzie widać? Będzie widać. Wygląda tak w porównaniu do tamtego.
Zamknięcia rozrządu. Tutaj będzie widać. Są takie zaślepki. To jest nawet oryginał. Tak, mamy to już złożone, założone koło pasowe. Osłony tak samo, wszystko umyte, czyste. Pasek wielorowkowy jest przełożony, dlatego że później jak już jest silnik w samochodzie, to tę część byłoby trzeba odkręcać. Byłby utrudniony dostęp, a tak to już mamy go przełożonego, będzie po prostu później łatwiej. Mamy zdemontowaną skrzynię biegów. Zostało jedynie koło z wieńcem od rozrusznika. O, a tu jest kolejny winowajca. Wyciek oleju na simmeringu z tyłu. A będziemy za chwilę demontować koło. Zobaczymy, jak to wszystko dalej wygląda. Teraz widać.
Ściągamy.
Ulone! Ładnie ulany.
O, w PDF-ie przyszło, ale to warunki. Zwrotu czy coś. Mogę wydrukować zamówienie, nie?
Mamy już zamontowany nowy simmering. Wał został wcześniej oczyszczony na zewnątrz. Tam, gdzie pracuje warga od simmeringu. Warga też jest zamontowana. Nigdzie nie podwinięta, tak jak powinna być. Posmarowana wcześniej olejem. I żeby nie doszło do uszkodzenia, to się wykorzystuje taki pierścień, tak jak pokazałem wcześniej. Zakładamy go tu i prześlizgujemy simmering po wierzchu. Wtedy wszystko ok. Nie powinno się tu nic uszkodzić. Bardzo fajna i sprytna sprawa. Teraz pozostaje nam jeszcze tylko zakręcić koło z wieńcem. To nawet nie jest koło samochodowe, to jest skrzynia automatyczna, więc do tego koła trzeba będzie dokręcić później jeszcze konwerter. A przy okazji jeszcze uszczelnimy skrzynię biegów. O, jest tutaj ten simmering. W sumie jest miękki, ale już dla pewności to jest tylko 30 zł, więc przy całości już można to wymienić. Koło z wieńcem mamy już przykręcone. Zostaje nam jeszcze tylko uszczelnić skrzynię biegów, bo czekamy wciąż na uszczelniacz i montujemy to w całość. I chciałem robić mały unboxing.
Faktura. I mamy komplet nowych świec. Dwójka Boscha. A tutaj no, dostaliśmy katalog. Super. Ale powinien być jeszcze najbardziej poszukiwany element. I jest w środku. Przecież zagrzebałem kopertę. Dobra. A już go wymieniamy dla pewności. Tamten jest miękki, nie ma uszkodzeń, ale mimo wszystko przy otwarciu już tylu elementów to warto to zmienić. 30 zł to raczej już nie są duże pieniądze przy tej inwestycji. <clears throat>
Na chwilę. No.
O.
Za chwilę będzie. Poroduje. Nie poroduje, tylko za pokój siedzi. To przykleję jak do płotu.
Wyglinkujemy ją. Wiesz?
Co to jest kiflowe było, to nie wiem. Bo to co? Piotr Janczewski. I jeszcze.
Był z nich jeszcze taki jak stroje mieli jakieś. Żeby paska tylko nie zniszczyć. Ej, nie na tratwie. No to co, że na tratwie?
No to co?
Co z tego, że na tratwie?
No i mamy zmontowany kompletny silnik. Połączony już ze skrzynią biegów. W skrzyni biegów wymieniony zimmering. Od strony wału również wymieniony zimmering. Skrzynia też jest zmieniona, bo poprzednia to była do silnika dwulitrowego. Różni się trochę przełożeniami. Ta już jest z 2,5 litrówki. Czeka teraz na montaż w samochodzie. A tutaj mamy alternatywną zaślepkę zrobioną przez jakiegoś jegomościa w miejsce tej oryginalnej. Proszę. Jaka solidna. A że zdawała egzamin. Silnik już jest powoli uzbrajany. Pasek mamy zapięty, alternator podłączony. Część węży chłodzących też już jest podłączona. I część instalacji, którą przy okazji trzeba trochę odszczurzyć, bo plastiki, które były peszel, który był na wierzchu, był już poparciały. Wymaga to poprawy, żeby się przewody też nie łamały. A poza tym to jeszcze była podłączona instalacja gazowa. I te przewody były tak trochę po partyzancko puszczone. Teraz będzie okazja je porobić tak jak należy, bo jest do nich dojście. A teraz pokażę Wam to, co mówiłem wcześniej o dostępie do świec, które są od strony grodzi. Także tutaj jeszcze nam przychodzi później kolektor dolotowy. I faktycznie, żeby się tam dostać, to mamy raptem tyle miejsca, że ledwo wchodzi ręka. Także świece wymieniamy <clears throat> najczęściej razem z paskiem rozrządu. Ile ktoś się w ogóle pofatygował o wymianę paska rozrządu. Powoli zapełniamy. Komora silnika już jest praktycznie ogarnięta. Zostaje podłączyć jeszcze dwie chłodnice. Część instalacji elektrycznej też już jest poprawiona, odszczurzona. Tak samo część instalacji gazowej, która wcześniej była poprowadzona w miejscu styku z różnymi innymi elementami, też już jest poprawiona. Wcześniej niedokręcony kolektor od tyłu zamocowany był tylko tak, że praktycznie leżał na silniku, to też jest poprawione. Zostaje zrobić porządek z odmą. Chociaż tu pewnie będzie problem, bo te przewody, które są, to niestety łamią się praktycznie w palcach. Trzeba będzie znaleźć coś, Co je godnie zastąpi, bo z używanych wszystkich, które występują, to jest ten sam efekt. Wszystko się rozlatuje. Także powoli zbliżamy się do końca. Będziemy wymieniać jeszcze olej w skrzyni biegów. Olej w skrzyni biegów, uzupełniać go, ponieważ ta skrzynia była kupiona, używana. Zamontujemy ją. Po wypuszczeniu tam powinno wejść około 4 litrów, 4,5 świeżego oleju. Potem zrobimy test. Włączymy samochód pod komputer, zobaczymy, jakie błędy będzie pokazywać. Miejmy nadzieję, że niedługo jazda próbna. Mamy już praktycznie zamontowany silnik na miejscu. Poprawiona jest troszkę instalacja, przeprowadzenie przewodów do instalacji LPG, bo parownik był całkowicie luźny, nie był do niczego przykręcony wcześniej. Przewody też były zamocowane w taki dość mocno chaotyczny sposób. Zostało jeszcze trochę poprawić listwę wtryskową, bo też była luźna. Listwa wtryskowa cylindrów znajdujących się z tyłu tak samo jeszcze wymaga montażu i korekty. A już jesteśmy blisko. Komputer od gazu jeszcze musi być zamontowany. Przedni pas już siedzi na właściwym miejscu. Jeszcze lampy, zderzak. Rover 75. Mamy już skończony samochód. Jazda testowa też zrobiona. Samochód umyty. I tyle. Do zobaczenia następnym razem.